Myślę, że jestem dobrym przykładem, że Europejski Fundusz Społeczny służy do wdrażania dobrych pomysłów, niezależnie od tego, jaki wiek reprezentuje kandydat. Od wielu lat zajmuję się przechowalnictwem owoców i warzyw i muszę powiedzieć, że od dłuższego czasu miałem dobry pomysł, tak mi się przynajmniej wydaje i tak twierdzą koledzy, którzy zajmują się przechowalnictwem na co dzień, w zastosowaniu chłodzenia tak zwanego analogowego w przechowalnictwie. Jest to technologia dość znana, już była stosowana na statkach, ale była to zawsze bardzo droga, bardzo wyszukana, potrzebująca specjalistycznej opieki, że tak powiem. I dlatego pomysł prostego urządzenia, ale spełniającego te wymagania, od lat mnie nurtował. Podejmowałem próby dwukrotnie samemu zrobienia tych urządzeń, jednak tu muszę się przyznać, nie udało mi się. Dzięki Europejskiemu Funduszowi Społecznemu i uzyskanej, uzyskanemu stypendium od marszałka województwa udało się dość szybko zrealizować pomysł, którego istotą jest wdrożenie do praktyki samego, samej idei urządzenia analogowego. Myślę, że na dobry pomysł nigdy nie jest w życiu człowieka za późno i na naukę również. Dlatego staram się te dwie rzeczy jak gdyby połączyć. I mimo moich siwych włosów czuję się tu bardzo młodo i w tak fantastycznym zespole, w którym tu pracuję, widzę wiele, wiele pomysłów, które należy jeszcze zrealizować, żeby podnieść jeszcze na wyższy poziom te proponowane przeze mnie urządzenia.